Cześć, witajcie w nowym filmie na tym kanale, ja jestem Daniel Hodowca. W dzisiejszym filmie przesadzamy sobie króliki. Pokażę wam stratę i pokażę wam tamte młode samico, jak urosły przez następny tydzień. W ostatnim filmie wiem, że mówiłem wam, że może będą obrządki, no ale stwierdziłem, że dzisiaj wezmę sobie, nagram wam rozdzielanie królików. Obrządki zostawię na następny tydzień, żeby było wam co nagrywać. Tą samicę sobie zabierzemy stąd. Damy do nowej klatki, w której ona już będzie sobie do wykotu. Tak się samica prezentuje. Madagaskar srokacz. Będzie zakacana na koniec lutego. Tamten królik to brata, bo brat mi teraz obornik wywala. No dobra, ona sobie tutaj siedzi, gdzie siedziały sobie te samczyki. Te samczyki tutaj przesadziłem chwilowo do tej klatki. Tu mamy samca barana francuskiego Izabel Srokacz. On sobie trafi do tamtej klatki, w której siedziała tamta samica. Ona się będzie tam kociła. Klatka jest taka sama, ale jaśniejsza. I też ona będzie, te klatki, te dwie, z tych dwóch klatek będą przerabiane na klatki dla kur. Idąc, oj, uderzyłem w telefon. Idąc dalej, tutaj tak wam pokażę. Mamy samca Rex. Tutaj siedziała samica Rex Gepard. Ona padła. Nie wiadomo czemu. Nagle padła przy mnie. Można powiedzieć na rękach nawet, bo ją trzymałem, jak zdychała. No tak więc co, no szkoda. No zakupi się nową, kolejną samicę. No a tutaj tymczasowo sobie trafił samiec Rex. Zobaczymy, ile on sobie tutaj będzie siedział. Jak tutaj będę zabierał z tych klatek króliki, to najpewniej tutaj, gdzie siedzi ten Rex, trafi ten baran lub trafi tej samiczka Rexa. Geparda najpewniej, albo dalmatyńska, lub może japońska, ale najpewniej geparda. I tak więc co, lecimy dalej przesadzać króliki. Tak więc co, te trzy samczyki sobie rozdzielimy do tych trzech klatek. Na górę trafi mieszaniec. No bo wiadomo, jest mniejszy, to jest ze średnich ras, mieszanka średnich ras. Tak więc on będzie nie będzie taki duży jak barany. I nie będzie miał tak tyle siły. No jak się wkłada go, to może gdzieś ty kopnąć, jak dobrze się zamachnie do góry, to może i w twarz kopnąć. Coś z okiem zrobić. Nawet rozciąć pazurami, tak więc trzeba uważać.
Bo króliki lubią tak kopać, tak szale leć, jak się je wkłada. Nieraz porysowały mnie, na pewno nie jednego hodowcę. Tutaj sobie trafia samczyk barana francuskiego, Izabel. On wiadomo, będzie cięższy, na razie jest taki sam, lecz będzie cięższy. I większy, a nie wiadomo kiedy się sprzedadzą. No i tutaj drugi samczyk barana francuskiego, też Izabel, tylko po innej samicy. Nie widać go dobrze. Coś tutaj widać. Tak więc co? Tutaj sobie siedzą cztery młode samce. Jeśli ktoś zainteresowany, zapraszam do zakupu. Dwa mieszane, dwa barany. No i co, zapraszam Was do tych młodych. Jesteśmy u młodych królików. U tych mieszańców. No one skończyły miesiąc, 3 dni temu. No co? Jak wcześniej mówiłem w ostatnim filmie, są trzy samczyki, trzy samiczki. No i powoli rosną. Za miesiąc odsadzamy na początku marca. Do odsadzenia. No. Tak więc to tyle w tym filmie, to już sobie samica siedzi. I mówię, do zakotu sobie będzie siedziała. Później jak się ją zakoci, to pewnie i aż odchowa młode, pewnie tutaj będzie siedziała. Tak więc do wakacji może i nawet tutaj będzie sobie siedziała już. Zależy, czy się okoci i jak długo będą te młode. Tak więc co, pamiętajcie o subskrypcji, zostawieniu łapki w górę i dzwoneczka, być ciągle na bieżąco z moimi filmami. Udostępniajcie filmy, zostawiajcie komentarze. Jeśli byście chcieli jakiś film zobaczyć, macie jakiś pomysł, to nagram. Bo no nie wiem, czy wam się podobają te filmy, co nagrywam. Mam coś tam w planach do nagrania, no ale mówię, jak wam się podobają. Jeśli chcecie, o tak, powiem, że jeśli chcecie jakieś filmy, to wam nagram. No i pamiętajcie, żeby jeszcze raz powtarzam, żeby zostawić tą subskrypcję, bo warto, bo będą nowe nabytki, lęgi, no i na razie odcinki co tydzień. Później na wiosnę będzie do częściej odcinki wpadały, no bo wiadomo, będzie się więcej działo. No a wakacje planuję zrobić daily, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak więc co, trzymajcie się jeszcze raz, no i cześć.